Siemanko załoga, z tej strony ziomku i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z najlepszej serii Wiedźmina na YouTubie. Serdecznie zapraszam załoga wspólnie z naszym Ragnarkiem do dołączenia do naszych widzów, subskrybentów, do naszej rodzinki. Wystarczy nacisnąć czerwony przycisk subskrybuj z dzwoneczkiem, jest to pakiet V I P i dołączacie do naszej rodzinki, która już naprawdę fajnie spędza ze sobą czas już od bardzo długiego czasu. Ragnarek oczywiście się pojawia. No i cóż, no jak zasubskrybujecie kanał, to nie dość, że Ragnarek będzie uśmiechnięty, no ja może też, wiadomo, no na drugim planie, ale też będę uśmiechnięty. Ale będzie to również dla Was coś niesamowitego. W końcu znaleźliście kanał, na którym, jak zawsze, oczywiście dużo się dzieje. Moi drodzy, dlatego zapraszam Was bardzo serdecznie do śledzenia również kanału na bieżąco, bo będziemy robić teraz troszeczkę też nowe serie i oczywiście zbierza się również nasze Q and A, więc możecie już powoli myśleć nad pytankami dla mnie, dla Ragnarka oczywiście, no ja tutaj w standardowym drugim planie, bo ostatnio kiedy robiliśmy Q and A mieliśmy y, tysiąc widzów temu, więc no dzisiaj jest troszeczkę nas więcej i oczywiście macie do mnie masę pytań, więc możecie już powoli e, pytać się mnie na luzie w odcinku, który dodam za niedługo. Oczywiście będą też serie nowe i nowe ogłoszenia, będą drobne zmiany pewne, no i sobie pogadamy. Moi drodzy, pytacie mnie również o to, kiedy udamy się na Wiedźmiński Szlak. Udamy się, bo wiem, że tęsknicie, ja tęsknię również za wami, ale będę musiał też zrobić odcinek, w którym będę chciał porozmawiać o tym, co aktualnie dzieje się w Wiedźminie z mojej perspektywy i jak ja widzę również przyszłość naszej serii i jakie mam plany aktualnie, e, patrząc na to, co tam się dzieje. No ale przejdźmy sobie właśnie bezpośrednio do naszej gry. To też właśnie czynimy dzisiaj. Mamy dwunastego stycznia, co oznacza, że mamy kolejny tydzień naszych zadanek, które są z nami już od pewnego czasu. Pewna taka już tradycja, że mamy nowe zadanka tygodniowe. No i dzisiaj naszym bohaterem jest Kikimora Wojownik, znany nam przeciwnik, no ale ja z racji, że ma swój tydzień, musimy oczywiście o tym porozmawiać. Tak więc w naszym Wiedźminie wita nas komunikat mówiący o tym, że mamy tydzień potworów Kikimora Wojownik. Wiedźminie, zauważyłem, że rzadkie Kikimory coraz częściej opuszczają swoje leża, a okolica aż się od nich roi. Wykorzystaj zadania czasowe w tym tygodniu i naucz je, by trzymały się z daleka. Na odważnych czeka nagroda. No i teraz przechodzimy sobie oczywiście standardowo do naszych nagród i do tego, co mamy dostępne w grze. Więc za wykonanie wszystkich zadań czasowych mamy do zgarnięcia przynęty na potwory. No spoczko nagroda, jak tam sobie ktoś właśnie chodzi na namiotony, działa sobie. Co tak patrzysz poważnie na mnie? <laughs> Poważnie nasz. E, mamy do tego stanowisko alchemiczne, więc jak ktoś sobie lubi kisić różne eliksiry, to standardowo. No i trzysta golda. Skromnie, nawet fajne nagrody. No takie mieliśmy również ostatnio, więc nie ma tutaj zaskoczenia. Ale mamy oczywiście nasze zadanka. Pokonałem piętnaście kikimor wojowników. No to e, mamy oczywiście takie zadanka, one są do siebie w sumie podobne, tak jak mieliśmy właśnie ostatnie. Do tego kolejne zadanko Kikimora wojownik, mniej niż piętnaście sekund. Łatwe. E, Kikimora wojownik do pokonania, korzystając tylko z petard. Bardzo łatwe. E, trzy Kikimory do pokonania wojowniki, nie zadając obrażeń kinetycznych ani od ognia, czyli tutaj nie korzystamy z petard, nie korzystamy z aarda, nie korzystamy z igni. Bardzo łatwe, fajne y, zadanko. E, no ja tutaj w sumie na luzie zrobiłem to chwila, moment, sobie tylko wchodząc gdzieś do gierki. pięćdziesiąt jednostek sproszkowanej tkanki potwora, to zadanko się praktycznie robi samo, kiedy sobie gracie regularnie. No i dziesięć olejów przeciw insektoidom, czyli to, co wam wujek ziomku mówił już jakieś dwa tygodnie temu, żeby mieć sobie szczątki upiora w ekwipunku, bo przyda nam się to na oleje przeciwko insektoidom i to to Właśnie przewidziałem przyszłość, e, że trzeba będzie robić oleje na nasze insektoidy. Moi drodzy, myślę, że nie ma co przedłużać, lecimy sobie już tutaj z końcóweczką naszego odcinka. Zapraszam bardzo serdecznie do bycia na bieżąco na kanale, bo będzie dużo się działo, tak jak wspominam. Powodzonka w naszym tutaj zadanku kolejnym tygodniowym. Dawajcie znać, jak to właśnie u Was, czy jest dużo naszych przeciwników, zawodników, jak u Was aktualnie wygląda e, Wiedźmin. Jeżeli macie do mnie jakiekolwiek pytania, pytajcie się teraz śmiało oraz również na serii Q and A, która oczywiście za niedługo będzie kontynuowana wraz z drugim odcinkiem. Czekajcie na nowe ogłoszenie i nowe serie, które są już przeze mnie rozpisane, planowane i na kanale będzie dużo się działo. No i porozmawiamy sobie również o naszym Wiedźminie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, zapraszam do subskrypcji kanału, zostawienia łapki w górę, komentarza. No i zapraszamy wspólnie do subskrypcji kanału. Dziękujemy za to, że jesteście wspólnie z Ragnarkiem, bo jesteście wielcy. Piona dla Was, łapka w górę. Dzięki za to, że wspólnie rozwijamy ten kanał. Do usłyszenia.